Hej, mały Czarku, cześć, mały Tomie. Dokąd tak jedziecie? Odkrywacie las? Brzmi jak przygoda. O, o, nadchodzi burza. Chyba czas wracać do domu. O nie, teraz dzieciaczki nie mogą przejechać. Dobry pomysł, mała Amber. Super ciężarówka będzie w stanie im pomóc. Hej, Carl!
Oh. Oh.
Mały Tom i mały Czarek są w tarapatach. Potrzebują pomocy.
Oh.
Przetransformujesz się w pojazd, który im pomoże?
Oh.
Doskonale.
Oh.
Ciekawe, w co przetransformuje się tym razem.
Aha.
Wow! Jesteś leśnym pojazdem ratunkowym. Jedźmy na ratunek dzieciaczkom.
Oh. Aha.
Amber, zobacz, nadjeżdża super ciężarówka.
Ho ho ho.
Jest leśnym pojazdem ratunkowym. Ładny kapelusz.
Oh. Aha.
Dzięki lornetce będziesz widział dalej.
Ma.
Tam są dzieciaczki. Okej, super ciężarówka zaraz zabierze was do domu. Co to było? Więcej drzew się wali? Super ciężarówko, musimy usunąć te drzewo. Wow, tego się nie spodziewałem. Nieźle. Droga jest wolna. Wyjechaliśmy już z lasu, ale przed nami kolejna przeszkoda. Strumyk. Hmm, ciekawe co konstruuje. Super ciężarówka wykorzystał te drzewo i zrobił z niego deski. Ty pierwszy, mały czarku. Więcej odwagi, mały Tomie. O, o, takiego ciężaru chyba to nie wytrzyma. Uff, mało brakowało. Brawo, superciężarówko. Wszyscy są bezpieczni. Pa, dzieciaczki. Paka, y, to znaczy superciężarówko. Ciekawe, co będzie w następnym odcinku.
Maraba.
Cześć, Frank. Mamy tutaj ogromny pożar.
Oh.
Zdołasz go ugasić?
Alaba hahana. Mama.
Boisz się, że pożar może przenieść się do miasta?
Oh, karaki.
Masz rację, Hektor. Chyba Frank będzie potrzebował pomocy.
Uh. Bodo babi boo go.
Już dobrze, Frank. Hektor zaraz sprowadzi dla ciebie pomoc.
Oh, masalapata.
Huh.
Kogo sprowadzisz do pomocy Frankowi, Hektor?
Bodo bodo. Ba Huh.
Świetny pomysł, Hektor. Super ciężarówka na pewno nam pomoże.
Cześć, Carl. Wygląda na to, że ktoś potrzebuje pomocy super ciężarówki.
Oh. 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 Oh.
W naszym lesie jest pożar. Frank już tam jest, żeby go ugasić, ale obawiam się, że pożar jest zbyt wielki. Czy mógłbyś mu pomóc?
Oh. Oh.
Wow, Carl, wyglądasz niesamowicie. Ale jak pomożesz Frankowi w ugaszeniu tego pożaru, będąc samolotem?
Oh.
Aha, a więc jesteś samolotem do gaszenia pożaru.
Oh.
Z tym pożarem jest coraz gorzej, superciężarówko. Musisz się pospieszyć.
Oh.
Co będziesz robił, superciężarówko?
Oh.
Nabierzesz wody z tego jeziora?
Oh. Oh.
Wow, superciężarówko, tego się nie spodziewałem.
Oh.
Już dobrze, Frank. Superciężarówka jest już w drodze, żeby ci pomóc.
Alaba hala. Huh?
Oh. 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 Oh.
Oh,
Świetna robota, superciężarówko. Pożar został ugaszony.
O. O. O.
Ha ha.
Oboje spisaliście się na medal, przyjaciele.
Hey hey.
Why?
Do zobaczenia wkrótce.
Yay!
Hej, Sam. Wow! W tej zimy oczyściłeś mnóstwo śniegu z ulic. Dzieciaczki to uwielbiają. Haha, tyle zabawy. Mała Katie jest taka odważna. Ta kupa śniegu jest bardzo blisko zjeżdżalni. Sam? Myślisz, że jest to bezpieczne miejsce, żeby składować śnieg? Zatrzymaj się! Mała Katie, nie jedź z tej strony! O nie, czy wszystko w porządku, mała Katie? Nie ruszaj się. Jesteś tak głęboko w śniegu, że Sam nie będzie w stanie cię stamtąd wyciągnąć. Te zadanie będzie dla super ciężarówki. Carl, mała Katie zablokowała się w śniegu. Czy mógłbyś pomóc? Doskonale. W co przetransformujesz się tym razem, Carl? To mi wygląda jakiś wyjątkowy pojazd śnieżny.
Narty? Śniegowe buty też? Hmm, to jest bardzo intrygujące. Ciekawe, co to będzie. Doskonale, superciężarówko! Dzięki temu na pewno uratujemy ją. Jedźmy! Nic się nie martw, mały Francis. Superciężarówka już tu jest i zaraz wyciągnie małą Katie z tarapatów. Superciężarówko, czy widzisz stąd małą Katie? Doskonały pomysł. Wznieśmy się na wyżyny. Zobacz, tam jest. Użyjesz tej samej drogi, którą użyła mała Katie? Powodzenia, superciężarówko! Wow, to było fenomenalne! Użyjesz swoich butów śniegowych, żeby obejść małą Katie, ale tym samym nie zapadniesz się w śniegu? Wow, superciężarówko, nieźle się namachałeś tą łopatą. Mała Katie, byliśmy dzisiaj przerażeni, ale całe szczęście jesteś już bezpieczna. Ale dzisiaj mieliśmy przygody. Ale nasza przygoda nie jest jeszcze skończona. Superciężarówka ma dla was małą niespodziankę. Gorącą czekoladę. Jak to miło. Superciężarówko, dziękujemy ci za uratowanie nas. Oraz za to, że mała Katie na zawsze zapamięta tą przygodę. Na zdrowie, przyjaciele.
Uważaj, Piotrze! Czy wszystko w porządku? Pękła ci opona? O nie! I jak teraz dostarczysz wszystkie paczki i listy? Poprosisz superciężarówkę o pomoc? To świetny pomysł! Hej, Jeremy, czy mógłbyś zawiadomić superciężarówkę? Piotrowi wybuchła opona, a musi dostarczyć wszystkie paczki i listy dla naszych mieszkańców. Hej, Karl, czekasz na coś? A, na swój nowy kapelusz ma przyjść pocztą? Piotr listonosz potrzebuje twojej pomocy. Czy mógłbyś przyjechać? W co przetransformujesz się tym razem, Karl? A, to nowa transformacja? Samochód pocztowy? Ale klawo, nie mogę się doczekać, żeby go zobaczyć. Wow! Wyglądasz zupełnie jak super samochód pocztowy. Jedźmy szybko i pomóżmy Piotrowi rozwieźć pocztę.
Hej, Piotrze! Super ciężarówka już tu jest i zaraz ci pomoże. Najpierw potrzebujesz nowego koła. Doskonale, jesteś już gotowy. Super ciężarówka pomoże ci dostarczyć te wszystkie paczki. A Piotr też będzie dostarczał listy i paczki w tym samym czasie. Co najpierw, Karl? Dobrze, jedźmy zatem. Wow, Karl! Nie mamy czasu na postój. Mamy dużo poczty do rozwiezienia. I gdzie teraz, Karl? Już wszystko, Piotrze? A ty, super ciężarówko? Masz ostatnią paczkę? Ale nie wiesz, gdzie ma być dostarczona? Zobaczmy na G P S-ie. Hmm, ona nie mówi ci, gdzie ma być dostarczona. Ta paczka jest dla ciebie, Karl? Hmm, myślę, że super ciężarówka mogłaby mu to dostarczyć. Do zobaczenia później, Piotrze. Pa, Karl! Dziękujemy!